Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek będzie z serii stron internetowych z zakupami. Dzisiejszy sklep, który przedstawię, jest również stacjonarny i powiem szczerze, że jeżeli chodzi o typowe sieciówki, jest on jednym z moich ulubionych. Kiedyś tak nie było, ale już od jakiegoś dłuższego czasu zaczęłam kupować w tym sklepie przede wszystkim ciuchy dla swojej córki. Teraz troszkę mniej, bo ona już nosi <laughs> tak naprawdę eskę, czyli już bardziej takie kobiece rozmiary. Natomiast naprawdę jest to bardzo fajny sklep ze względu na wiele czynników. Przede wszystkim dlatego, że jeżeli chodzi o sklep internetowy, to bardzo szybko realizują zamówienia. 2-3 dni i rzecz mamy u siebie w domu. Po drugie, możemy te rzeczy przymierzyć i jeżeli coś nam nie odpowiada, w bardzo łatwy, szybki sposób możemy je zwrócić. Oczywiście zwrot musimy wygenerować na stronie, ale zanieść go możemy na przykład, tak jak ja, do Żabki. Właśnie ze względu na te zwroty, które bardzo szybko można robić, a wiadomo, jeżeli zamawia się ciuchy przez internet, no to różnie z nimi bywa. Natomiast przede wszystkim też, jeżeli chodzi właśnie o takie zakupy internetowe, ten sklep wyróżnia się tym, że ma dostępność towaru. Jeżeli ktoś wrzuci coś do swojego koszyka, to my już w tym momencie nie możemy tego kupić. I to jest bardzo fajne, dlatego że nie ukrywam, najbardziej denerwuje mnie to, kiedy na jakiejś stronie internetowej zamawiam sobie rzeczy, już za wszystko zapłaciłam, a po kilku dniach ktoś do mnie dzwoni i mówi, że połowy z tych rzeczy nie ma. A na przykład warunkiem, żeby dostać tutaj darmową dostawę, jest zakup za jakąś tam kwotę. I tutaj ktoś mnie informuje, że muszę za tą dostawę na przykład zapłacić. To jest totalny bezsens, ale no niestety też mi się zdarzyły takie sytuacje. O jednym z najgorszych sklepów internetowych mam zamiar zrobić odcinek i na pewno Wam o tym opowiem, aczkolwiek to nie jest sklep z ciuchami. Natomiast H&M, właśnie H&M, sklep z ciuchami, jest bardzo, bardzo fajny moim zdaniem. Nie dosyć, że bardzo ma jest dostępny cenowo, jeżeli chodzi o asortyment, ma szeroki wybór. Bardzo, jeżeli chodzi o rozmiary, jest przybliżony do takich, które są w rzeczywistości. Na przykład jak ja noszę eskę, to jego eska w H&M-ie na przykład mi odpowiada. Są takie wyjątki, kiedy na przykład z jakiejś kolekcji rzeczywiście eska jest albo za mała, albo za duża, ale to są już naprawdę wyjątki, natomiast po większości te rozmiary się pokrywają. No a oczywiście, jeżeli chodzi o sklep internetowy, to jest bardzo ważne, żeby ten rozmiar się pokrywał, no bo musiałabym zamówić co najmniej S, M i L, żeby na przykład zobaczyć, czy coś nam nie pasuje, albo odwrotnie X, S, S i M. A przecież to nie o to chodzi, żeby zamawiać 100 ciuchów do domu, żeby sobie coś tam przymierzyć, tylko o to, żeby właśnie sklep potrafił trafić w nasze tutaj rozmiary. Oczywiście są tabele na stronie, można zobaczyć, jak to wygląda rozmiarowo, natomiast naprawdę ta S-ka mi jak najbardziej odpowiada. Jeżeli chodzi o moją córkę, ona jest wysoka, więc już z działu dziecięcego za bardzo nie kupujemy, ale jeszcze te ciuchy na 158-164 rzeczywiście odpowiadają tak trochę SC, ze względu na jej wzrost obecny i również się pokrywają i zawsze jak zamawiam bynajmniej tę rozmiarówkę też właśnie trafiamy. Także to jest bardzo, bardzo duży plus, gdyż zdarzyło mi się na stronie zamówić coś właśnie jako eskę, a przychodził na przykład worek. I to <laughs> było właśnie na stronie z ciuchami, na której zamówiłam jeden raz i już więcej tego nie zrobiłam, no bo mnie zrazić można bardzo łatwo. Kochani, dlaczego jeszcze warto robić zakupy na H&M? Jeżeli chodzi o stronę internetową, czy w ogóle stacjonarnie. Stacjonarnie od jakiegoś czasu te zakupy są odradzane, aczkolwiek no, ja przez większość czasu zawsze właśnie chodziłam do sklepu stacjonarnego, rzadko robiłam to przez internet, ale teraz nie ukrywam, że częściej jednak wybieram tę opcję internetową. Nie marnuję czasu na chodzenie po sklepach, gdyż no, mimo wszystko, że jestem kobietą, nie lubię tego. Też już w którymś odcinku o tym wspominałam, że chodzenie po sklepach i szukanie tych rzeczy jest dla mnie męczące, także ja wolę sobie już tak mniej więcej wybrać w internecie to, co mi się podoba. Jeżeli przymierzę to i pasuje, to zostawiam, jeżeli nie, to oddaję. Prosta sprawa w tym sklepie. Jeżeli chodzi jeszcze właśnie o ten sklep, to jest bardzo miła obsługa. Jeżeli z czymś mam problem i dzwonię na przykład, no nie chodzi o sklep stacjonarny, bo tam to różnie bywa, natomiast jeżeli chodzi naprawdę o infolinię, to tutaj osoby są bardzo pomocne, zazwyczaj udaje mi się rozwiązać każdy problem, także to jest bardzo fajnie, idzie na plus. Oczywiście mają też super promocje, dodatkowe korzyści, jak się jest w H&M Club. Te ciuchy są naprawdę dobre jakościowo. Różnie to z nimi bywa, no ale wiadomo, im droższy ciuch, tym będzie lepszy jakościowo. No może nie porównywujmy tutaj do jakiegoś Guessa lub Tommy Hilfigera, ale naprawdę, jeżeli chodzi o H&M, to są dość dobre jakościowo. Właśnie te bezproblemowe dodatkowo reklamacje, nie tylko zwroty, ale również reklamacje. Jeżeli ciuch naprawdę był słaby jakościowo i gdzieś to wszystko się rozeszło, firma nie robi problemów z takimi reklamacjami. Zazwyczaj rozpatrzy je pozytywnie. No oczywiście też nie wykorzystujmy tego, że zrobimy sobie dziurę drutem, a później będziemy chcieli zwrot pieniędzy, bo to może nie przejść. Natomiast jeżeli rzeczywiście chodzi tutaj o takie wady towarowe, to jak najbardziej uwzględniają tutaj te reklamacje.
I tak jak wspominałam, dla mnie to jest jedna z naprawdę lepszych sieciówek. Może tu tak naprawdę znaleźć coś każdy dla siebie, dlatego że sklep nie tylko podąża za obecną modą, ale również ma takie swoje kolekcje bardzo proste, które są odpowiednie, myślę, że dla każdego. Jeżeli ktoś by poszukał, na pewno coś dla siebie znajdzie. I tak jak mówiłam, szeroki wybór i dość dostępne ceny. Ja właśnie tutaj ostatnio zamówiłam dość sporo ciuchów, także dostałam zapakowane w takim ładnym pudełeczku. Bardzo szybko, tak jak już mówiłam. Na zwrot, słuchajcie, jeżeli tego nie wiecie, macie 30 dni. W każdym opakowaniu jest zawsze kartka, na której są wypisane produkty, w jakich rozmiarach. Jest również dołączona taka tutaj karteczka zwrotów, więc możecie śmiało ten zwrot zrobić. Zwroty są bardzo łatwe. Jeżeli nie należycie do klubu, te zwroty są tanie, bo 3,90, natomiast jeżeli należycie, to zwroty są bezpłatne i właśnie jest na to 30 dni, aby tutaj sobie ten zwrot dokonać. Zazwyczaj moje paczki przychodzą w takich foliowych reklamówkach z H&M-u, to są takie woreczki, natomiast jeżeli jest większe zamówienie, no to przychodzą w takich pudełeczkach. I właśnie jeżeli chodzi o moje ostatnie zakupy, to w bardzo dostępnych cenach, z racji tego, że kolekcje te letnie się już kończą, wchodzą jesienne i jak wiadomo, to wszystko się zmienia. Ja jestem na bakier z modą, gdyż niekoniecznie za nią podążam, mam jakiś swój styl i się jego trzymam. Niekoniecznie to wszystko, co modne, mi się podoba. Czasem zaczyna mi się coś podobać już po czasie, jak już niekoniecznie jest modne, ale mimo wszystko nie zwracam na to uwagi, gdyż jak to się mówi, nie szata zdobi człowieka. Ja nie należę do modniś, lubię fajnie być ubrana, żeby to wszystko gdzieś tam do siebie pasowało, ale nie zwracam tak uwagi na to, co jest w tym momencie modne. Jak są modne sukienki workowate, no to niestety ja w tych sukienkach chodzić nie będę, ponieważ ja akurat wychodzę z założenia, że lubię być kobieca. I ciuchy mam bardziej takie dopasowane, właśnie, które podkreślają moją figurę i dlatego nie podążam za modą. I kochani, pokażę Wam kilka ciuchów właśnie, które zamówiłam ostatnio w bardzo fajnych cenach dla siebie i dla córki. I na przykład taka fajna, słuchajcie, bluza z kapturem, z myszką Miki w neonowym takim super kolorze. Naprawdę, mojej córce się bardzo podobała, była to dla niej niespodzianka, bo w ogóle się nie spodziewała. Rewelacyjna cena, rewelacyjna, naprawdę rewelacyjny ciuch i jakość również. Kolejna koszulka, taka właśnie też dla mojej córki, a tutaj z krótkim rękawkiem. Zamówiłam jej takie dość modne skarpety długie, bardzo fajne, też jej się bardzo podobały. Taki teraz, wiecie, styl z powrotem wchodzi z tymi właśnie skarpetami. Krótkie jeansowe spodenki, akurat to też dla mojej córci, rozmiar 34 na nią super pasuje. A Ja sobie zamówiłam dwie pary jeansowych spodenek 36. I jeżeli chodzi o spodenki, to one są naprawdę, bardzo długo szukałam takich jeansowych spodenek, nie mogłam znaleźć. A w tamtym roku nawet kilkanaście razy zamówiłam z H&M-u i oddawałam, ponieważ były zbyt skąpe. Natomiast w tym roku super, firma się troszeczkę tutaj poprawiła i zupełnie inaczej podeszła do klienta. Spodenki są bardziej tutaj, może już nie jest to modne, zakrywające tutaj właśnie pośladki, także ja sobie zamówiłam dwie pary w bardzo fajnej cenie. Bardzo fajny jeans, naprawdę jakościowo. Zamówiłam sobie również taką jeansową super spódniczkę. Kiedyś to było <laughs> bardzo modne, jak ja jeszcze chodziłam do podstawówki. Teraz ostatnio to wróciło, ale nie dosyć, że świetny materiał, to jeszcze naprawdę fajny design, ekstra spódnica. Bardzo fajnie pasuje do białej koszulki i tak naprawdę na co dzień i na jakieś wyjście. I dodatkowo też również w łaski wrócił len. Nie wiem, czy kojarzycie, ale kiedyś były modne takie lniane, białe spodnie albo właśnie koszule. I ja tutaj sobie pozwoliłam ze strony, jak zobaczyłam, że coś takiego jest, zamówić właśnie taką fajną koszulkę lnianą na ramionczkę. Ona ma jeszcze metkę, bo jeszcze w niej nie chodziłam. Jakby jednak chciała ją zwrócić, to jeszcze mogę. Natomiast raczej ją zostawię, bo jest bardzo fajna, bardzo fajnie nawet w ogóle pasuje do tej spódniczki. Kochani, te wszystkie ciuchy były naprawdę bardzo, bardzo fajnych cenach. No nie były po 10-20 zł, no nie mogę powiedzieć, że tak było, bo nie, troszeczkę więcej kosztowały, ale jeżeli chodzi o jakość, to też naprawdę bardzo fajnie. No i przede wszystkim właśnie były w promocji. Ja należę do H&M Klubu, także mogła, jeżeli są jakieś dodatkowe korzyści, to mogę z nich skorzystać. Tam się oczywiście też zbiera punkty. Jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej, no to poczytajcie sobie na stronie, bo ja jak najbardziej tutaj nie promuję sklepu, nie dostałam za to żadnych pieniędzy ani benefitów, absolutnie. Po prostu chciałam się z Wami podzielić, że naprawdę jeżeli chodzi o zamówienie na H&M.com, to jest super opcja, kiedy właśnie możemy coś zamówić, przymierzyć, spokojnie zwrócić, bez żadnego obciążenia. Kiedy rzeczywiście coś zamówimy, nie wiemy, jakie to jest jakościowo i później się okazuje, że materiał, nie wiem, się rozpadł czy coś, no bo różnie to się zdarza, wady są czasem fabryczne. Możemy liczyć tutaj na rozpatrzenie naszej reklamacji pozytywnie, także myślę, że sklep, który wychodzi naprzeciw klientowi, klientom, jest naprawdę w porządku. Przede wszystkim jest ta dostępność, że po kilku dniach ktoś do nas nie zadzwoni i nie powie, że nie ma połowy asortymentu. Idzie tutaj na wielki, wielki plus. Także kochani, jeżeli chodzi o mnie, to polecam Wam ten sklep. Jeżeli nie lubicie tego typu sieciówek, to oczywiście nie musicie w nich kupować, ale ja z ostatnich zakupów jestem naprawdę bardzo zadowolona. Nie dość, że rzeczy są bardzo fajne jakościowo, to jeszcze były w super cenie. Także z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli Wy również robicie zakupy na H&M.com i udało Wam się upolować jakąś fajną promocję, napiszcie o tym w komentarzach. Pa, pa!